Opowiem Ci o czymś, co widziałem już setki razy. O potędze przemiany, która zachodzi w człowieku walczącym o swoje marzenia. Przemiany zmieniającej życie na zawsze. I o tym, co może zdarzyć się po drodze. Pierwszym sukcesom często towarzyszą zmiany w Twoim wyglądzie. Zmienia się Twoje otoczenie. Każdy, kto musiał kiedyś marzyć o czymś, co dla innych jest zupełnie zwyczajne, dobrze wie, o czym mówię. Te zmiany to ciche nagrody. Małe, spełnione marzenia, które pozwalają myśleć, że możesz sięgać po więcej, a życie nie musi przeciekać ci przez palce. Właśnie wtedy wielu ludzi będzie ci gratulować, będą trzymać kciuki za twoje postanowienie. Bo każdy z nich też jakieś miał. Wiele razy. To jeszcze bardziej motywuje do wysiłku. Z czasem małe marzenia zastępujesz coraz większymi. W końcu determinację zastępuje wiara, że naprawdę jesteś w stanie osiągnąć to, czego pragniesz. Aż pewnego dnia orientujesz się, że już od dawna nikt, poza prawdziwymi przyjaciółmi, nie powiedział ci: dobra robota. Zamiast tego możesz usłyszeć: już ci wystarczy, nie warto dalej iść, i tak przegrasz. Taki cios może powalić największego olbrzyma. Nikt nie ma prawa ci go zadać. Nikt nie ma prawa odbierać ci marzeń. Dlatego posłuchaj o tym, co stanie się później. Jeżeli wytrzymasz ten cios i pójdziesz dalej, w którymś momencie przestaniesz słyszeć tych, którzy mówili, że nie dasz rady. Zostawisz ich za sobą tak bardzo, że nawet jeżeli się potkniesz, będą już za daleko, by to zobaczyć. Wtedy nadejdzie twój czas. Wykorzystasz go do ostatniej kropli i za nic na świecie nie pozwolisz sobie tego odebrać. Już nigdy. Widziałem to setki razy. Nie wiem, jak będzie wyglądała twoja droga. Nie wiem, kiedy nią podążysz, ale dokładnie wiem, kiedy uwierzysz, że coś na zawsze się zmieniło. Zobaczysz to w swoich oczach.